Sobota, czwarty tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z listu do Hebrajczyków to końcówka tego listu. Autor ma kilka wezwań do adresatów, do chrześcijan. Mówi o tym, żebyśmy składali Bogu ofiarę pochwalną ustami, które wyznają Jego imię, żeby nie zapominać o dobroczynności, wzajemnej pomocy, żeby być posłuszny przełożonym, żeby oni też czuwali nad nimi bez narzekania. Kiedy tak słuchamy tych wezwań, to widzimy pewnego rodzaju z jednej strony taką komplementarność, że masz dbać o Pana Boga, to znaczy masz dziękować Panu Bogu, chwalić Go, a z drugiej strony też masz myśleć o ludziach i to, co mówimy o przykazaniu miłości Boga i bliźniego, one są dwa ważne, są takim fundamentem życia. Ale też to, że tam nie ma takiego pretensjonalizmu, tam jest takie wezwanie do tego, że ty masz chwalić Boga, ty masz być posłusznym, ty masz po prostu starać się być w porządku. My nieraz mówimy, że to jest takie moralizowanie, ale czy to jest naprawdę dużo gorsze od takiego pretensjonalnego zachowania? Mnie się należy, mnie powinniście to dać. Ja po prostu jestem tym, o którym wszyscy powinni myśleć. Te zachęty jakoś pozwalają człowiekowi wyjść z siebie, z takiego myślenia egoizmu, patrzeć na Boga, patrzeć na innych, pozwalają po prostu wzrastać człowiekowi w miłości. I zawsze, kiedy myślimy o innych, zawsze, kiedy stawiamy Boga na pierwszym miejscu i nie zapominamy o człowieku, to naprawdę rozwijamy się jako ludzie w sposób kompletny, w sposób, można powiedzieć, doskonały. Człowiek dojrzały to jest człowiek, który nie myśli przede wszystkim o sobie, ale myśli o Bogu i innych, wiedząc, że w ten sposób sam wzrasta w sposób doskonały. Psalm 23 to psalm znany wszystkim: Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. I wydaje się, że jeszcze raz warto by sobie wbić do głowy i zapamiętać to zdanie: Pan moim pasterzem, nie brak mi niczego. Jeśli pozwolisz się paść jak owca Bogu, jeżeli nie uciekniesz spod Jego ręki, jeżeli się nie zabłąkasz, to niczego ci nie zabraknie. Nie bójmy się, Bóg jest. Bóg jest, On dał nam życie, dzięki Niemu jesteśmy na tym świecie. Nikt z nas nie umrze przed śmiercią bez Jego woli. Jest naszym Ojcem, więc wie, co jest dobre dla nas, dzieci, nawet jak my, dzieci, tego nie rozumiemy i płaczemy, i tupiemy, i buntujemy się, ale On jest. On jest, byśmy bardziej wierzyli w Boga, który jest pasterzem, który jest Panem, który jest naszym Ojcem. Wtedy byśmy mieli dużo większy spokój w sercu. Naprawdę owca nie musi się czego lękać. Pasterz jest dużo mądrzejszy, dużo bardziej zorientowany, jak może pomóc owcom. Ewangelia Marka to fragment o tym, jak Jezus mówi do uczniów, żeby odpłynęli łodzią i odpoczynęli nieco, bo byli tak zapracowani, że nawet na jedzenie nie było czasu.
Odpocznijcie nieco. Nieraz się zwraca uwagę na ten fragment, który mówi o tym, musisz odpocząć. I to nie jest tak. Jesteśmy tak skonstruowani, że każdy z nas pójdzie spać, każdy z nas będzie musiał po prostu usiąść, każdy z nas będzie musiał wziąć trochę wolnego. Nie da się non-stop harować. Wiele naszych problemów może się bierze stąd, że my po prostu za dużo pracujemy. Ale kiedy Jezus mówi odpocznijcie nieco, to też zwraca uwagę na to, żeby nie odpoczywać za dużo, bo wiele naszych problemów bierze się z tego, że za dużo odpoczywamy. I ta cała zdolność między pewnego rodzaju pracą a odpoczynkiem, zdolność tej harmonii, to jest to, czegośmy się powinni nauczyć. Tak jak ciało nas uczy, ile powinniśmy spać, a ile nie spać. I jakoś wypracowaliśmy sobie każdy swój jakiś system, czy śpi tyle, czy tyle. Każdy z nas ma swoje proporcje, tak samo w pracy. Powinniśmy usiąść spokojnie, zastanowić się, czy ja nie robię za dużo, czy ja nie robię za mało, bo jeśli będzie harmonia, to naprawdę będzie się nam żyć dużo, bardzo, dużo, dużo spokojniej. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.